Hej wszystkim, witam na kanale Paskuda w kolejnym odcinku z The Binding of Isaac. Tak jak mówiłem, dzisiaj zagramy sobie jakieś challenge. Na start pójdzie Computer Savvy, jest w sumie najprostszym i najszybszym <laughs> challenge'em. Starczy dojść do matki, macie samonamierzające pociski laserowe. Więc no, bardzo szybki challenge. Chyba ogółem najprostszy w grze, z tego co mi się wydaje. Ale nie jestem w 100% pewny. Nie dostaniemy za to jakiejś cudownej rzeczy, bo Robo Baby 2.0. No ale jednak kolejny unlock z głowy. Na tym challenge'u chyba treasure roomów nie ma, więc nie będę chodził po całym piętrze, nie ma to sensu. Tylko szybko do bossa. Rachu ciachu, po płaczu. Lutyfy. Pojebany zakres ruchów miał ten hunt. Damage upik. Czyli jeszcze lepiej, lecimy niżej. Curse Room. Szkoda, że mamy mało życia. Jedno, że też jeszcze pająka żadnego nie pojawiło. Ale dobrze, nienawidzę tych małych, łażących stworków. Hangman, karta może się przydać. Zawsze to latanie na jeden pokój. Pin. Jeszcze cudowniej. Przeciwnik segmentowy na laser. Leży. No, HP upa mogę podnieść po Devil Roomie, ale jednak. HP up, damage upa bierzemy. Większe obrażenia. Lecimy niżej. 6 obrażeń niby, ale jakoś nie jest to bardzo odczuwalne. Nie ma sensu marnować dwóch bomb na tą skrzynkę. Jeszcze piny małe. Oj, nie zauważyłem w ostatniej chwili, spojrzałem. Jestem amebą. Najpierw wlazłem w skrzynkę z kolcami, zaraz w troll bombę.
Sklep odwiedzimy, w sumie mamy 7 coinów, zawsze mogło być coś na promocji, ale oczywiście po co. Gdzie ten boss room? 10 coinów. Wezmę słoiczek, to jest chyba słoiczek na much. Nie, to jest słoiczek na serca, to nie chcę. Jest gorszy niż słoiczek na muchy. No, jest w końcu boss room. Jeszcze larwy. Kluczyk. Lecimy na bossa. Chub. No, zwykła wersja, ale res miał na starcie czempionów. Może nie czempionów, ale gorsze pijawki niż te podstawowe. O, PSG, fajnie. Niebieskie serce, zawsze osłona na Devil Room. Dobra, został ostatni. Dobra, lecimy dalej. Dark Hate Roomu nie idziemy, nie ma sensu. Do Curse Roomu sobie w sumie wejdę, ale Hangmanem, że dostać tylko za pół serduszka. Piątka. Stać nas na item w sklepie, fajnie. Może się trafi coś fajnego tym razem. Larwo, daj się zabić. Ej, główki. O, jest sklep, fajnie. To jeszcze będzie bossem, tylko trzeba znaleźć. I gites będzie. W sumie tu mogę wysadzić. Zawsze dostęp do karty. Empreska przyda się. O Jezu, grid. Oczywiście ta gra mnie uwielbia z tego co widzę. Dając mi grida. Dobra. O, Soul Hearcik fajnie. Przyda się. No jest boss room w końcu.
Ej, drill bomba. Gertie Junior nie jest to jakiś bardzo tragiczny boss. Trzeba uważać na to szarżowanie, a tak to jest bardzo w porządku bossem. Leży. HP upik. Całe piętro lecimy niżej. Bo dwa piętra zostały? No właśnie, dwa piętra. I koniec pierwszego challenge'u. Jezu, maski. Ile te maski mają życia? No. Kamień z X-em był, więc fajnie. Zawsze ten Soul Heart dodatkowy. No pikuła Something Wrong kolejna, ale no Something Wrong jest na tyle słabą pigułką, że no nie będę brał, Empreska jest dużo lepsza, zawsze mi zwiększy te obrażenia. Kupię krupery chyba one się nazywały. Jezu, jeszcze respirki pająków. W ciemnym pokoju. No, powiem szczerze, że dosyć średnie połączenie przeciwników. Skaczące piżamki i skaczące grubasy. Dość niebezpiecznie. Jeszcze sklep by się przydało znaleźć. Ale do bossa mogę pójść, z uwagi na to, że w sumie tak to nie jest piętro z matką. Na maskę użyję tempreski. Miałem ją zostawić na matkę, ale maska jest dużo gorsza niż matka.
Leży. Mamy też Devil Room. W sumie Backstabber. Backstabber będzie bardzo w porządku na przebijający laser. Jeszcze sklepik. Można iść na następne piętro. No właśnie, bo przez to, że przebijam, cały czas biję większe obrażenia backstabberem. No, Soul Hearty w sumie wezmę. Tak to w sumie karta World. Przyda się na następnym piętrze, będziemy widzieć całą mapę. Naraz się modlić, że Curse of the Amnesia nie wyszło. Dobra, nie mamy amnezji. Leci Word. <laughs> A tego się nie spodziewałem. Demon Beggar dał przedmiot za pół serduszka tylko. Cóż, niestety ogniska nie dały Soul Heartów. W sklepie no syf, ale mamy maszynę do zmiany przedmiotów. Syf. Syf. No i syf, ale no cóż. Używamy, no pilnik, który się nam już nie przyda. Dobra, lecimy z matką. No przy tym laserze walka z matką i tymi przeciwnikami to jest stosunkowo prosta. W sumie twoje pociski same trafiają w głównie, trzeba się skupiać na uniku.
A, boss raz się otworzył. <laughs> Ale z średnimi przynajmniej nie ma sensu. Dobra, mamy pierwszy challenge ukończony. Robo Baby odblokowane. Ile minut zajęło? 12. To od razu zaczniemy drugi challenge. Jaki by to sobie zagrać? W sumie. W sumie z Catmana zagrajmy. Catman blokuje nam Dirty Minda. Jest to taki trochę <laughs> gówniany challenge. W sumie bardzo gówniany. O, dyszko. Na szczęście też do matki, ale no ten challenge już sporo <laughs> dłużej zajmuje z uwagi na to, że walczy się w sumie tylko familiarami, głównie na początku tymi kubkami całymi. Różne rodzaje kupy też dają inne kubki. Dajmy na to, tutaj jest ta kupa z kukurydzą i z niej właśnie dostajemy kukurydzianą kupę. Wrench up, który nam się na nic kompletnie nie przyda. Dobra, lecimy dalej z kubkami. Tylko że ma się tylko to, co sprawia, że że muchy są neutralne. Fajnie by było też... Ja pierdolę. Kurwa, czemu Envy jeszcze na tym challenge'u?
Sprite by był lepszy albo War. Nie War, tylko ten, Wraith. Shadow upadał, Shadow byłby cudownym przedmiotem, ale wtedy nie będę miał generacji kubek. Czyli trochę bez sensu. O, więcej kubek, cudownie. O Jezu, karta i dobrze, że ja nie strzelam. Sklepie, niewiadomy przedmiot, weźmy. Starter deck, fajnie. Karty się przydadzą. Zawsze dwa sloty na kartę, nie mamy pigułek, każda pigułka zamienia się w kartę. Same plusy. Szkoda, że nie mamy odblokowanej karty ten, Curse Against Humanity. O, Crawl Space. Karta Against Humanity sprawia, że w każdym pokoju, w sensie no w pokoju, w którym żyjemy, na całym, pojawia się na cały pokój wszędzie kubki, gdzie się tylko da. O, sad bombsy, gdzie mamy jeszcze efekt na bombach, fajnie. Oj, nie ten guzik. O Jezu, ten pokój jest zły. Potracimy kubki. No ale chcę też to wysadzić. Zawsze to miała być szansa na jakiś item. Karta druga. Emperor, fajnie, challenge me. Szkoda, że nie mam żadnego klucza, bym otworzył tą złotą skrzynkę z chęcią. Dobra, lecimy na bossa. Duke of Flies. Trochę średni boss, bo ciężej się na niego wchodzić, bo on ma tak trochę nas gdzieś odnośnie atakowania nas bezpośrednio.
No ale za to sporo muszek zrespił. HP up fajnie. Lecimy na następne piętro. O, sypialnia. Działająco, czyli Crawl Space'ik. A w Crawl Space'ie niewiadomy przedmiot, znowu Curse of the Blind. Cudownie. Explosivo. No, w przypadku używania bomb może być fajne, bo no, efekt na bomby dostają też nasze pociski z bomb. Więc strzelają pociskami z eksplozywą. No tu w Clubs, dwa razy więcej bomb, Hermit, Emperor. Lecimy Hermita i Emperora. Stars nam się nie przydadzą. Z uwagi na fakt, że no tu i tak treasure roomów nie ma. Więc no są nieprzydatne, bo teleportują nas w losowe miejsce na piętrze, a nie w konkretne jak Hermit do sklepu, czy... No ja nie jestem tu w stanie ich zabić. A nie jestem bombami. Wepchnęły go we mnie dziady. Co jak Tak, ja ich mogę dotykać i nie zadają mi obrażeń, bo są muchami. A mam Scatmana, czyli dotknięcie przeciwnika zamienia go w kupę. Ciekawe, czy ich też mogę dotykać ich. Tak, ich też mogę dotykać i nic się nie dzieje, dobra. Dobrze wiedzieć. Przydatna informacja. Dobra, jeszcze jednego co na mnie sprowokować. Dobra, dotknął mnie, to nieważne. <laughs> W takim razie. Bo i tak umarł. A zaryzykuję poświęcenie dwa klucze. No, trzy bomby za dwa klucze. Chyba git. Dobra. Po bossie. Pageant Boy. Do Devil Roomu nie idziemy, mamy Curse of the Blind. Się nie opłaca.
Jeszcze 3 piętra licząc z tym. Hermita wolnimy od razu. No, damage up, tylko on chyba działa na pociski z bombsów, więc fajnie. Więcej kupek. Jeszcze więcej kupek. Tu, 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 tu. Czego w challenge'u w sumie idealnie pasuje piosenka I am Scatman. Czarne kupy. Mega mało. No, szybko się zintegrowały. Dobra, następne piętro. Szybko idzie, o dziwo. No ale w sumie wybrałem dwa póki co najprzyjemniejsze challenge. Potem już będzie tragedia. O, Crawl Space kolejny. Czemu ja nie strzelam papryczka?
Przy pojawianiu kupy może wylecieć. Fajnie. Dobrze wiedzieć. To jest akurat bardzo dobra informacja. Czyli za każdym razem wylatuje, jak stawiam kupę. Dobrze, to jest bardzo dobra informacja. Jest boss room. To piętro szybko pójdzie. Dobra. On leży, z czego piżamka, no. Co mi stąd najbardziej się przyda? O, no bo no, to jest familiarem. Mogę dodatkowo strzelać. Mam więcej kupek, lecimy na mamę. Strzelamy raz na jakiś czas, żeby nie zadziałał ten. No, Cursed Eye. Dobra, challenge wygrany. Scatoil odblokowane. W sensie Dirty Mind, ale no ma opis Scatoil. W sumie to by było na tyle w tym odcinku. Cześć.